Śpiąca królewna. Dawno, dawno temu żyli sobie król i królowa, bardzo nieszczęśliwi, bo nie mieli dzieci. Przez lata całe odbywali pielgrzymki do cudownych wód, składali najprzeróżniejsze śluby i ofiary, robili wszystko, co w tych czasach było możliwe, by pragnienie ich mogło się spełnić. Kiedy już prawie stracili nadzieję, nieoczekiwanie królowa wydała na świat córeczkę. Cóż to była za radość! Chrzest królewny był prawdziwym wydarzeniem, pełen przepychu. Na chrzestne matki małej księżniczki poproszono wszystkie wróżki mieszkające w królestwie, a znaleziono ich siedem. Zwyczajem wróżek każda miała jej ofiarować jakiś szczególny dar. W ten to sposób księżniczka mogłaby posiadać wszystkie możliwe zalety. Po uroczystym chrzcie całe zaproszone towarzystwo wróciło do królewskiego pałacu, gdzie wydano okazałe przyjęcie na cześć wróżek. Przed każdą z nich położono wspaniałe nakrycie wraz ze szczerozłotym etui, w którym schowane były sztućce. Łyżka, widelec i nóż ze szczerego złota, ozdobione ponadto rubinami i diamentami. Właśnie każdy zajmował swoje miejsce przy stole, gdy do sali jadalnej wkroczyła stara wróżka, o której zupełnie zapomniano, gdyż od ponad pół wieku nie opuszczała wcale ustronnej starej wieży. Chodziły nawet słuchy, że już dawno umarła lub w coś się zaczarowała. Król kazał oczywiście podać jej nakrycie, ale nie można było dać jej masywnego, szczerozłotego etui ze złotymi sztućcami, wysadzanymi drogocennymi kamieniami, ponieważ tylko siedem takich cacek zamówiono u nadwornego złotnika. Znaleziono przecież w królestwie tylko siedem czarodziejek. Stara wróżka odebrała to jako afront i złorzeczyła pod nosem królewskiej parze. Jedna z chrzestnych matek, słysząc te mamrotania, zaczęła się obwiniać, że obrażona wróżka mogłaby rzucić na małą księżniczkę złe czary. To też jak tylko wstano od stołu, ukryła się niepostrzeżenie za wiszącym na ścianie gobelinem. Chciała wystąpić ze swoim darem jako ostatnia i w ten sposób chociaż częściowo naprawić ewentualne zło wyrządzone przez staruchę. Tymczasem chrzestne matki przystąpiły do wręczania księżniczce swoich szczególnych, cennych darów. Najmłodsza sprawiła, że dziewczynka stanie się najpiękniejszą istotą na świecie. Kolejna wróżka obdarzyła ją wielką inteligencją, następna niepospolitym wdziękiem, czwarta zapowiedziała, że posiądzie sztukę tańca, piąta, że śpiew jej będzie niczym śpiew słowika, a szósta sprawiła, że nauczy się grać z łatwością na wszystkich instrumentach. Wspaniałe dary dla każdej księżniczki, jak na tamte czasy. Nadeszła kolej najstarszej wróżki.
Trzęsąc głową, bardziej ze złości niż ze starości oznajmiła złowieszczo, że piękna księżniczka ukłuje się wrzecionem w rękę i umrze. Ten okrutny czar przeraził wszystkich gości, wszędzie odezwały się szlochy. Wtedy siódma z zaproszonych wróżek wyszła z ukrycia i donośnym głosem wypowiedziała te słowa. Uspokójcie się, miłościwy panie, królowo, wasza córka nie umrze. Co prawda moja czarodziejska moc nie jest na tyle silna, by pokonać te złe zaklęcia wypowiedziane przede mną. Królewna skaleczy się wrzecionem, ale nie umrze. Zapadnie tylko w głęboki sen na sto lat, a po upływie tego czasu królewski syn zjawi się w pałacu, by ją obudzić. Król postanowił sam zapobiec nieszczęściu, na jakie naraziła jego córeczkę stara wróżka. Kazał publicznie ogłosić absolutny zakaz stosowania, a nawet posiadania wrzeciona pod karą śmierci. Minęło piętnaście, a może szesnaście lat w niezmąconym spokoju i szczęściu. Ale pewnego razu królewska para udała się na wypoczynek do jednego ze swoich odległych dworów. Królewna zaś wolała zostać w pałacu, była już prawie dorosła. Miała swoje upodobania i przy tym nie lubiła opuszczać znajomych kątów. Jednego dnia włóczyła się po komnatach pałacowych, odkrywała nieznane sobie jeszcze miejsca, aż znalazła się w wysokiej baszcie, na jej poddaszu natknęła się na niewielką izdebkę, gdzie jakaś staruszka przędła sobie na kądzieli. Starowinka, może i trochę przygłucha, nigdy nic nie słyszała o zakazie używania wrzeciona, nikt do niej nie zaglądał od lat, nie była na bieżąco. Co ty takiego robisz, babciu? Zapytała ją zaciekawiona księżniczka. A przędę sobie, moje dziecko, odpowiedziała staruszka, która nawet nie wiedziała, że rozmawia z królewną, z królewską córką. Ach, jakie to zabawne, zawołała księżniczka. Jak to się robi? Daj mi spróbować. Ciekawa jestem, czy i ja potrafię tak zręcznie prząść. Ledwie wzięło wrzeciono do ręki, czy to zbyt gwałtownie, czy mniej uważnie, czy tylko dlatego, że tak chciała wróżba przepowiedziana przez, przed laty, księżniczka skaleczyła się i zemdlona usunęła się na podłogę. Przerażona staruszka narobiła wrzasku, wzywała na wszystkie strony pomocy. Przybiegł kto żyw, spryskiwano twarz zemdlonej wodą, rozluźniano jej szaty, nacierano ręce, w skronie wcierano cudowną wodę, ale nic nie pomagało. W tej samej chwili do pałacu wróciła królewska para. Król natychmiast znalazł się, znalazł się na poddaszu i widząc, co się stało, przypomniał sobie zaraz przepowiednię wróżek.
Więc jego starania, by odwrócić zły czar, na nic się zdały. Wszystkie przepowiednie wróżek muszą się spełnić. Kazał zanieść swoją ukochaną córkę do najpiękniejszej sypialni i ułożyć ją na łóżku na ozdobioną kapą wyszywaną złotem i srebrem. Królewna była tak piękna, że można było ją wziąć za anioła. Omdlenie bowiem nic nie zmieniło w jej wyglądzie. Te same koralowe usteczka, zaróżowione policzki, oczy tylko miała zamknięte, a jej delikatny i miarowy oddech wskazywał na to, że istotnie nie umarła, a jedynie spała. Potem król rozkazał, by zostawiono ją w spokoju. Niech śpi, aż nadejdzie jej godzina przebudzenia. Wysłał gońca w siedmiomilowych butach do odległej o dwanaście tysięcy mil krainy, gdzie wtedy właśnie bawiła wróżka, która zamieniła zły urok obrażonej staruchy na długi stuletni sen. Dobra wróżka zjawiła się niewiele ponad godzinę później, przybywając na ognistym rydwanie zaprzężonym w smoki. Król podał jej ramię przy wysiadaniu i wszystko dokładnie opowiedział. Wróżka słuchała uważnie, potakiwała, pochwaliła jego rozsądek, ale przyszło jej do głowy, że śpiącej królewnie byłoby bardzo przykro, gdyby po przebudzeniu zobaczyła, że w tym olbrzymim starym pałacu została sama. Zaczęła więc dotykać swoją czarodziejską różdżką damy dworu, dworzan, guwernantki, pokojówki, ochmistrzów, kucharzy i kuchcików, paziów i oficerów, strażów, straży i lokajów, jedynym, jednym słowem całą świtę i służbę królewską. Różdżka jej ominęła jedynie króla i królową. Potem uśpiła konie w stajniach i chłopców stajennych, groźne brytany na królewskim podworcu. Przy tej okazji przypomniała sobie o małej suczce księżniczki, która warowała przy swej pani na łóżku i Pufa również zapowiadała w sen, zapadła w sen. Nawet y, rożna w kuchni, pełna bażantów i kuropat, przestały się kręcić nad ogniem. Zagasł również ogień. Wszystko postygło w bezruchu na sto lat. Kiedy zbudzi się królewna, życie powróci do królewskiego pałacu. Król i królowa, ucałowawszy po raz ostatni swoje jedyne ukochane dziecko, wyszli z pałacu i chcieli ogłosić absolutny zakaz wstępu, by zapewnić córce spokój. Ale nie było to konieczne, bo w niecały kwadrans wokół parku otaczającego pałac wyrósł gąszcz kolczastych krzewów i wysokich drzew. Potężne konary i kolące gałęzie tak ze sobą były splątane, że nawet najmniejsze zwierzę nie byłoby w stanie przez nie się przedrzeć, nie mówiąc już o człowieku. To też była dziełem przewidującej wróżki, która dopilnowała wszystkiego i o wszystkim pomyślała, aby nic nie zakłóciło spełnienia, wypełnienia czarów przez najbliższe sto lat. Po upływie wieku syn panującego wtedy na W tym, w tym kraju króla, pochodził on z, inne, z innego książęcego rodu, zapędził się w te strony w czasie polowania i zobaczył za gęstym, nieprzebytym lasem jakieś wieże. Zdziwiło go to bardzo, skąd się tam mogły wziąć, i zaczął wkoło rozpytywać, co to takiego. Ale każdy zapytany mówił co innego, bo co innego słyszał. Jedni mówili, że to stare, opuszczone zamczysko, gdzie królują duchy. Inni, że to miejsce spotkań wszystkich czarownic, które zlatują tam na swój sabat z całego królestwa. Najczęściej jednak powtarzano, że mieszka tam olbrzym ludożerca, bo tylko on ma moc otwierania sobie drogi przez tę gęstwinę i w spokoju może pożerać tam dzieci, jakie uda mu się porwać. Ale tak naprawdę to nikt nie wiedział, co to takiego. Jeden z napotkanych wieśniaków powiedział królewiczowi zupełnie co innego. Książę, ponad pół wieku temu słyszałem, jak starzy ludzie ze wsi opowiadali mojemu ojcu, że jest tam piękny pałac, a w nim przepiękna królewna, drugiej takiej nie znajdziesz na świecie. Mówili też, że musi ona spać przez sto lat, a obudzi się wtedy, gdy odnajdzie ją królewski syn, któremu wróżby ją przeznaczyły. Słysząc te słowa, królewicz poczuł, jak zawrze w nim krew. To dopiero przygoda. Co tam polowanie? Chęć sławy i gwałtowna miłość do nieszczęśliwej, pięknej królewny skłoniły go do natychmiastowego działania. Muszę sam przekonać się, co tam się właściwie dzieje. Spiął konia i pogalopował w stronę gęstego lasu, a tuż przed nim gęstwina się rozwarła, robiąc mu przejście. Ale jak tylko znalazł się po drugiej stronie, cierniste krzewy zwarły się znowu i żaden z jego towarzyszy polowania nie mógł się już tam przedostać. Królewicz nie zraził się tym i jechał przed siebie ciernistą aleją, która prowadziła prosto do pałacu. Na przednim dziedzińcu zobaczył widok, co mogłoby każdego przerazić, ale nie młodego, odważnego księcia. Panowała tam straszliwa cisza, a leżące wszędzie ciała ludzi i zwierząt wydawały się martwe. Jednak przyglądając im się uważnie, królewicz stwierdził, że wszyscy śpią. Minął kolejny dziedziniec, wyłożony marmurem, a potem wszedł po schodach wiodących do pałacu i znalazł się wkrótce w sali, gdzie prezentując broń stała wyprostowana na baczność królewska straż, chrapiąc w najlepsze. Mijał wiele pięknych komnat, a wszędzie widział uśpionych. Dworzan, damy dworu, służbę, jedni stali, inni siedzieli, jeszcze inni znajdowali się w przeróżnych pozycjach, aż wreszcie królewski syn dotarł do pozłacanej sypialni, gdzie ujrzał najpiękniejsze zjawisko, jakie kiedykolwiek w swoim życiu widział.
Na łóżku pod baldachimem leżała przecudnej urody królewna. Mogła mieć piętnaście, a może szesnaście lat, a blask jej piękna omalże oślepiał. Pełen zachwytu, drżąc na całym ciele, królewicz zbliżył się do łóżka i padł na kolana. W tym właśnie momencie czary się wypełniły. Królewna otworzyła oczy i patrząc czule na klęczącego obok niej młodzieńca, zapytała. To ty, mój książę? Długo kazałeś na siebie czekać. Oczarowany tymi słowami, a jeszcze bardziej jej wdziękiem, w jakim zostały wypowiedziane te słowa, królewicz nie wiedział, jak okazać swoją wielką radość i podziw dla jej urody. Zapewniał ją, że pokochał ją ponad życie od pierwszego wejrzenia. Plątał się w swym wyznaniu, płakał jak dziecko, ale przecież w miłości słowa są zbyteczne. Był bardziej od dziewczyny zakłopotany i nie ma się co dziwić. Królewna przecież miała dużo czasu, żeby śnić o tym, co powie swojemu królewiczowi, kiedy ten się zjawi. Wydaje się bowiem, chociaż o tym nikt nie wspomina, że podczas długiego snu dobra wróżka darowała jej wiele przyjemnych marzeń sennych. Mijała czwarta godzina ich miłosnych wyznań, a nie wypowiedzieli nawet połowy tego, co mieli sobie do powiedzenia. Tymczasem cały pałac budził się powoli ze stuletniego snu. Każdy pomyślał o swoich obowiązkach, a ponieważ nie wszyscy byli zakochani, zaczęli odczuwać głód. Wreszcie pierwsza dama dworu nie wytrzymała i głośno oznajmiła księżniczce, że podano do stołu. Królewicz podał ramię swej pani i oboje byli gotowi, by zasiąść do kolacji, chociaż wspaniałe stroje, jakie miała na sobie księżniczka, bardziej przypominały suknię prababci z portretu, ale były to, to na, ale kto by na to zwracał uwagę? I tak była przepiękna. Przeszli wszyscy do sali lustrzanej, gdzie podano kolację przy dźwiękach skrzypiec i oboi grających stare, piękne melodie, których nie słuchano już od lat. Po kolacji w kaplicy pałacowej odbył się ślub i państwo młodzi udali się na spoczynek. Ale spali niewiele. Księżniczka przecież dopiero co się zbudziła, a książę, pełen wrażeń, też nie miał ochoty na spanie. Nad ranem powrócił do swojego pałacu w mieście, gdzie czekali na niego zaniepokojeni królewscy rodzice. Książę powiedział im, że w czasie polowania zgubił się w lesie, ale pewien poczciwy smolarz udzielił mu schronienia w swojej chacie i nakarmił chlebem razowym i serem. Król łatwo w to uwierzył, ale królowa była podejrzliwa, zwłaszcza gdy zauważyła, że syn teraz coraz częściej wybiera się na polowania i za każdym razem znajduje wymówkę, by nie wracać na noc do zamku.
Przez ponad dwa lata książę odwiedzał swoją żonę w pałacu ukrytym w gęstym lesie. Urodziło im się dwoje dzieci. Córeczka nazwa, córeczkę nazwali Jutrzenką, a synkiem, a synka Dzionkiem, bo wydawał się jeszcze piękniejszy od starszej siostrzyczki. Królowa matka przez cały ten czas nieraz próbowała nakłonić syna do zwierzeń, ale on obawiał się wyznać jej swój sekret. Kochał ją bardzo i szanował. Wiedział jednak, że jego matka pochodzi z rodziny ludożerców, a ojciec poślubił ją ze względu na jej ogromne bogactwo. Słyszał też, jak podszeptywano w zamku, że królowa z trudem opanowuje ludożerce skłonności, zwłaszcza gdy w jej pobliżu znajdują się małe dzieci. Królewicz wolał nie ryzykować. Kiedy zmarł stary król i na tronie zasiadł młody książę, jego małżeństwo zostało natychmiast publicznie ogłoszone i młoda królowa została sprowadzona wraz z dziećmi do królewskiego zamku w mieście z wielką pompą. A tłumy poddanych, urzeczone jej urodą, długo wiwatowały na jej powitanie. Takie byłoby szybkie, szczęśliwe zakończenie bajki o śpiącej królewnie, ale historia jej toczyły, historia jej potoczyła się dalej. Niedługo potem młody król wyruszył na wojnę z Kantagurką, władcą sąsiedniego cesarstwa. Rządy nad państwem przekazał królowej matce i polecił jej szczególną opiece swoją młodą żonę i dzieci. Wojna zapowiadała się na parę miesięcy. Natychmiast po wyjeździe syna królowa matka wezwała synową i wnuki do jednego z wiejskich dworów położonych w lesie. Odezwały się w niej bowiem jej potworne instynkty, które tam, prawie na odludziu, mogłaby bez przeszkód zaspokoić. To też zjawiła się tam kilka dni później, wezwała do siebie nadwornego kucharza i tak mu powiedziała. Na jutrzejszy obiad życzę sobie małą jutrzenkę. Ależ pani, wyjąkał nadworny kucharz, takie jest moje życzenie. Podaj mi z sosem tatarskim, powiedziała tonem nieznoszącym sprzeciwu, tonem ludożercy, który poczuł świeże mięso. Przerażony kucharz zrozumiał, że nie należy żartować z tą kobietą. Wziął wielki nóż i poszedł do sypialni małej Jutrzenki. Dziewczynka miała wtedy już cztery lata i była bardzo żywą i wesołą księżniczką. Jak tylko zobaczyła nadwornego kucharza, rzuciła mu się na szyję i prosiła jak zwykle o cukierki. Biednemu człowiekowi nóż wypadł sam z ręki, a łzy popłynęły po policzkach. Zabrał Jutrzenkę do swojego mieszkania w głębi podworca i kazał ją ukryć swojej żonie. Sam zaś zabił jagnię i przygotował je w tak wspaniałym sosie, że królowa matka nachwalić się nie mogła smakowitego dania.
Tydzień później zjawiła się znowu z wizytą i znowu wezwała do siebie nadwornego kucharza. Przygotuj mi na kolację małego dzionka. Tym razem nadworny kucharz nawet nie usiłował protestować. Skoro udało mu się z małą Jutrzenką, uda się i z jej braciszkiem. Tak sobie niepewnie pomyślał. Wyszedł poszukać małego królewicza i zastał go pochłoniętego zabawą z dużą oswojoną małpką, z którą usiłował walczyć na florety. Zabrał go do siebie, kazał żonie ukryć dziecko w domu, sam zaś przygotował pieczysty z młodego koźlęcia, które bardzo smakowało królowej matce. Wszystko szło dobrze aż do dnia, kiedy ta zażyczyła sobie danie z własnej synowej. Przygotuj mi młodą królową w takim samym sosie, jaki podałeś do jej dzieci. Tym razem nadworny kucharz zwątpił w możliwości oszukania potwora. Młoda królowa miała ponad dwadzieścia lat, nie licząc tych stu, jakie przespała. Jej skóra musiała już być trochę twardsza, chociaż zachowała swój naturalny, piękny koloryt. Czymże tu zastąpić młodą kobietę? Jakie zwierzę wybrać z przydworskiej hodowli? Nie wiedział innego rozwiązania, by ratować własne życie. Tym razem postanowił spełnić rozkaz królowej matki. Nie chciał jednak zaskoczyć młodej królowej, to też znalazłszy się przed nią, z całym szacunkiem godnym jej osobie powtórzył nieszczęśliwy rozkaz królowej matki. Spełnijcie swoją powinność, odezwała się na to młoda królowa, odsłaniając szyję. Wykonujcie rozkaz, jaki wam wydano, dołączę do moich ukochanych dzieci. Sądziła bowiem, że jej dzieci nie żyją od momentu, kiedy je tam okrutnie odebrano. Ależ pani moja, nie, zawołał wzruszony nadworny kucharz. Twoje dzieci żyją i ty też będziesz żyć. Zaraz je zobaczysz, ukryłem je w moim domu. Spróbuję jeszcze raz oszukać królową matkę i podam jej w zamian młodą sarnę. Zaprowadził ją natychmiast do siebie i ukrył razem z dziećmi, które za łzami radości tuliły się do swojej mamy. Sam zaś przyrządził upolowaną wcześniej sarnę i zrobił to z takim mistrzostwem, że królowej matce nawet do głowy nie przyszło, że została znowu oszukana. Danie było wyborne. Królowa, zadowolona z własnego okrucieństwa, obmyśliła sposób, w jaki ma oszukać swojego syna. Powie mu, że wściekły wilk rzucił się na jego dzieci i żonę i nie, że był, nie było już ratunku. Młody król powinien jej uwierzyć, jest przecież jego matką. Pewnego wieczoru królowa matka włóczyła się po dworskim podworcu i nagle usłyszała płacz małego dziecka. Zbliżywszy się do okienka jednej z piwnic, rozpoznała małego dzionka, karconego za jakieś przewinienie przez matkę, i jednocześnie usłyszała głos Jutrzenki, wstawiającej się za braciszkiem. Kiedy rozpoznała głosy młodej królowej i jej dzieci, wpadła w szał. Zrozumiała, że została oszukana.
Strasznym głosem, który poraził strachem wszystkich dookoła, rozkazała służbie, by nazajutrz rano przygotowała na środku dziedzińca olbrzymią kadź wypełnioną wielkimi ropuchami, żmijami, zaskrońcami i wszelkimi wężami. Młodą królową i jej dzieci kazała zamknąć w piwnicy. Rankiem rozkazała przyprowadzić ze związanymi tył, z tyłu rękami nadwornego kucharza, jego żonę i służbę, młodą królową oraz jej dzieci. Właśnie wyznaczono kaci zabierali się do dzieła, gdy niespodziewanie wrócił z zakończonej wcześniej wojny młody król, wjechał na dziedziniec i zaskoczony tym widokiem zażądał wyjaśnień, ale nikt nie ośmielił się odezwać. Wtedy królowa matka, nie mogąc ścierpieć swojej przegranej, sama rzuciła się do kadzi i w ten sposób świat uwolnił się od wielkiego potwora. Królowi żal było swojej matki, ale żona i dzieci umiały go pocieszyć.